Jeśli chcesz się reklamować w internecie, to stajesz najczęściej przed wyborem między dwoma gigantami: ekosystemem reklamowym Google'a i ekosystemem reklamowym Facebooka. Te dwa systemy odpowiadają za połowę, a często nawet za ponad połowę reklam online na świecie. W Polsce imperium Google'a i Mety, czyli Facebooka, to także dwaj najwięksi gracze. Google trafia do blisko 97% polskich internautów i spędzają tam oni średnio 19 godzin miesięcznie. Meta ma zasięg 85% polskich internautów, ale spędzają tam oni 23 godziny w miesiącu. Z marketerskiego punktu widzenia odpowiedź na to pytanie jest bardzo łatwa i już Ci ją zapisuję na karteczce. I pokażę Ci za chwilę. Spytajmy zatem ekspertów pracujących z tymi systemami na co dzień, co poleciliby, a właściwie co polecają swoim klientom. Patryk, lepiej się reklamować w Google czy w Facebooku?
To zależy. Google daje nam możliwość, żebyśmy odpowiedzieli na dane zapytanie w czasie rzeczywistym. Na Facebooku bardziej możemy budzić taką potrzebę naszego produktu.
Dobra, śmieszek. Gdzie się reklamować? Google czy Facebook?
Google. Google.
Dlaczego?
Bo ma dużo lepszy interfejs. Facebook ma tragiczny. Ja wolę w Google.
Patrząc na to, co się dzieje w naszej agencji, wydatki na Google'a stanowią 65% budżetów marketingowych, a na Facebooka 35%.
W dużym uproszczeniu, reklama w Google to reklama w searchu, czyli tam, gdzie użytkownik czegoś w tej chwili aktualnie, aktywnie szuka. Natomiast Facebook to reklama oparta o zainteresowania i zaangażowanie użytkownika, który spędza godziny czasu scrollując nieskończone feedy, czy to na Facebooku, czy na Instagramie. I jak większość uproszczeń, to także nie jest do końca prawdziwe. Google należy do firmy Alphabet, więc mamy tu wszystkie usługi z tego olbrzymiego ekosystemu, począwszy od wyszukiwarki, przez pocztę Gmail, pakiet biurowy, największy na świecie, system komórkowy Android, Google Mapsy i wszystko, co tam jest. I YouTube'a. I to jest bardzo ważny punkt. Google daje zasięg, ale to YouTube gwarantuje czas przebywania użytkowników w tym ekosystemie i jest to niebagatelne. W Polsce Google jako wyszukiwarka przyciąga użytkowników zarówno w przeglądarce, jak i w aplikacji na około 1,5 godziny miesięcznie. Natomiast YouTube w przeglądarce przyciąga użytkowników na 6,5 godziny, a w aplikacji na blisko 15 godzin miesięcznie. I jako aplikacja lepszy jest tylko Facebook z 17 godzinami i TikTok z 24. I Alphabet dzięki Google Ads pozwala nam się reklamować w tym całym gigantycznym, największym na świecie ekosystemie z jednego miejsca. Owszem, mamy tu popularne AdWordsy, które dla wielu osób są synonimem reklamy w wyszukiwarce czy w ogóle w Google, aczkolwiek te opcje nie kończą się tylko na kupowaniu słów czy całych fraz. Można w tej chwili sprzedawać tam po prostu przedmioty, wrzucać całe swoje listingi produktowe i kiedy ktoś szuka dokładnego produktu z dokładnymi parametrami, nasza oferta może wyświetlić się na samej górze wyników. Ale system Google'a to nie tylko search. To reklamy na niezliczonej ilości stron, blogów i portali. Oczywiście Google płaci wydawcom za pojawianie się tam, ale to także reklamy w poczcie, czy w Google Mapsie, czy w końcu w aplikacjach ze sklepu Play. Oczywiście do tego ekosystemu musimy dorzucić YouTube'a z reklamami wideo, jako pre-rolle, mid-rolle, discovery. Jest tam bardzo wiele form, które mogą pracować razem z reklamami z searcha na tym, żeby prowadzić twojego potencjalnego klienta przez kolejne etapy lejka sprzedażowego. Pamiętaj także, że YouTube to również sam w sobie potężny silnik wyszukiwania, często używany bardziej niż Google w niektórych grupach wiekowych, zwłaszcza wśród ludzi młodszych. I YouTube oczywiście dopasowuje formaty reklamowe zależnie do tego, czy oglądamy to na desktopie, czy na gigantycznym telewizorze, czy po prostu w telefonie. I przez to całe skomplikowanie i tą mnogość opcji, system, a właściwie panel Google Ads dla zwłaszcza początkujących użytkowników wydaje się troszeczkę straszny, przerażający, ze zbyt dużą ilością opcji i wielu początkujących użytkowników ucieka do Facebooka, bo ponieważ jest tam prościej. Ale Google bardzo chce ci ułatwić życie, upraszcza swój system od ponad półtora roku, Jezu, prawie od 2 lat. Bardzo inwestuje w Performance Max, czyli kampanię, którą może ustawić każdy. Teraz, w tym tygodniu, kiedy to nagrywam, oficjalnie weszło Demand Gen, czyli rodzaj kampanii nastawionych na wideo, który ci montuje w większości sztuczna inteligencja, podobnie jak Performance Max, gdzie optymalizacje i wszystko też ci robią roboty. No, jest łatwiej, ale na pewno tracisz kontrolę. Podsumowując, Google to nie tylko search. Search jest super, ponieważ to jest ten ostatni moment, kiedy użytkownik potrafi szukać już czegoś bardzo konkretnego, tak jak na przykład ja buty Nike 46. Tada, mam. Ale jest tam mnóstwo miejsca na wyświetlanie reklam w całej sieci reklamowej. Jest YouTube z potężnymi możliwościami, no i połączenie tego wszystkiego powoduje, że jest to nie tylko search, ale o wiele, wiele więcej. Przechodzimy do Facebooka, czyli do ekosystemu Mety. Meta to firma Marka Zuckerberga, do której należy kilka znanych produktów. Dlatego w systemie reklamowym Meta Ads znajdziemy reklamy na Facebooku, Instagramie czy WhatsAppie. Polscy użytkownicy tych trzech miejsc spędzają w nich całkiem dużo czasu i dla samych aplikacji będzie to kolejno Facebook, jak już wiemy, blisko 17 godzin, Instagram ponad 6 godzin 40 minut, Messenger 7 godzin 20 minut i WhatsApp prawie 3,5 godziny. Swoją drogą w Polsce wśród 10 najpopularniejszych aplikacji mobilnych nie ma żadnej, która nie należałaby do Google'a albo do Facebooka. Dopiero na 12. miejscu pojawia się TikTok. I generalnie w tym o wiele mniejszym ekosystemie mamy do czynienia z reklamą opartą nie o wyszukiwania, a o zaangażowanie. Użytkownicy dzięki biernemu obserwowaniu marek, celebrytów czy swoich znajomych są bardziej otwarci, a właściwie mają więcej czasu na obcowanie z wizualnymi formami reklamowymi. Tutaj konsumuje się treści pasywnie, a uwagę, właściwie o te małe chwile uwagi użytkownika walczy się przede wszystkim kreacjami graficznymi czy wideo. Jednak przewagą tego systemu jest to, że wie on, co obserwujesz, kogo lubisz, jak reagujesz na niektóre rzeczy, jakie różne ułamki sekund poświęcasz na różne rodzaje kontentu I dzięki temu wiadomo, co można ci pokazać. I teraz mała gwiazdka. Owszem, tu jest możliwość reklamowania się w searchu, natomiast pomyśl, czy i jak często używasz opcji search na Instagramie czy na Facebooku. To nie jest naturalne działanie w tym środowisku. W tym środowisku konsumujesz treści, a wyszukujesz bardzo, bardzo rzadko. Tutaj w trakcie tego nieskończonego scrollowania są nam serwowane różnego rodzaju reklamy. Z marketerskiego punktu widzenia cała zabawa jest na przygotowaniu takich kreacji, żeby się po prostu klikały. Jak używać tych ekosystemów? Wracamy do karteczki i tutaj niestety prawdopodobnie cię zawiodę. Widać, nie widać, no. Czyli typowa odpowiedź prawnika, to zależy. Ale jeszcze nie kończymy i rozwinę i to mocno tą odpowiedź. Okej, ale już teraz bardziej praktycznie. Weźmy na warsztat 5 typów biznesów, bardzo różnych, mówiących do różnych użytkowników, oferujących różne produkty bądź usługi. Więc pierwszy będzie to sklep z butami sportowymi, sklep z częściami dla AGD, czyli bardzo specyficzny, ale szeroki asortyment, dewelopera sprzedającego mieszkania w swojej nowej inwestycji, firmę oferującą usługi B2B innym firmom, na przykład finansowe czy kredyty, i biznes lokalny, czyli na przykład przychodnię dermatologiczną, prywatną w jakimś mieście. Buty. Tu mówimy o olbrzymiej konkurencyjności, o tym, że jeśli nie masz swojego własnego asortymentu, to sprzedajesz to, co wszyscy inni sprzedawcy w sieci, łącznie z największymi platformami. Więc rywalizujesz przede wszystkim dostępnością i ceną. Tutaj często sami producenci czy największe platformy reklamują już ten towar wizualnie w różnych miejscach, w reklamach, na jakichś displayach, czy nawet w świecie rzeczywistym w outdoorze. I z jednej strony search wydaje się naturalnym rozwiązaniem, bezpiecznym, trochę kosztownym, ale wiesz, że kiedy masz dany but, dany model nieraz buta i jego rozmiar, bardzo łatwo wykupić dokładną reklamę na to.
Fajnym rozwiązaniem dla marki sprzedającej buty sportowe jest wykorzystanie kampanii Performance Max, dzięki której użytkownik ma szansę zobaczyć zdjęcie produktu, cenę i markę, która go sprzedaje na samej górze wyników wyszukiwania.
Z drugiej strony reklama w serwisach społecznościowych może być dla ciebie, kiedy posiadasz na przykład własne unikalne zdjęcia, ewentualnie umiesz dodać coś lepszego do tych zdjęć producenta, bądź masz tak unikalną ofertę i potrafisz ją przedstawić w sposób, który właśnie wytrąci na chwilę tych użytkowników z marazmu, no i skieruje ich do twojego sklepu. Ponieważ wbrew różnym opiniom, tak, social sprzedaje. Specjalistyczny sklep z częściami AGD. No i tutaj sociala bym nie polecał, tak naprawdę jest to biznes wybitnie pod searcha i pod długi ogon. Jeśli masz filtry na przykład do oczyszczaczy powietrza, filtry do pralek, szuflady i tak dalej, i tak dalej, czyli bardzo szeroki asortyment, rzadko wyszukiwalny, z olbrzymimi marżami, to chyba nie ma sensu iść do social media. Deweloperka.
Osoby szukające w internecie tego typu inwestycji zazwyczaj korzystają z wyszukiwarki Google'a, dzięki której starają się znaleźć najciekawsze i najbardziej atrakcyjne cenowo oferty.
Jeżeli chodzi o deweloperów, to Google jest pierwszym punktem styku, jeżeli chodzi o rozpoczęcie tej ścieżki szukania mieszkania. W kampanii Google Ads niezwykle ważne jest testowanie różnych komunikatów reklamowych, żeby sprawdzić, co dla nas jest najbardziej efektywne. Natomiast należy również pamiętać, żeby przy eksperymentowaniu nie zaniedbać wyniku jakości reklamy.
Sprzedawanie mieszkań to sprzedawanie marzeń. I tutaj z jednej strony potrzebujesz oszałamiających wizualizacji, z drugiej strony przyda ci się targetowanie i search, więc musisz bardzo mądrze skleić miks dokładnie pod swój target, który musisz znać i pod ofertę, którą dla niego posiadasz. Aczkolwiek tak, Google jest ważny, aczkolwiek social media, jeśli masz piękne obrazki i fajne wizualizacje, to jest także miejsce dla ciebie. Usługi B2B. No i tutaj znowu Google wydaje się naturalnym wyjściem, no bo przecież ludzi biznesu nie ma w social mediach. No i nieprawda, bo w social mediach skoro jest 85% internautów, to muszą być tam biznesmeni i Google, ale także Facebook ma dla ciebie gotowe rozwiązanie.
Google udostępnia różnorodne, gotowe grupy odbiorców dla reklamodawców. Wśród nich możemy znaleźć małe, średnie i duże przedsiębiorstwa.
Facebook Ads może być dobrym rozwiązaniem, o ile firmie zależy na budowaniu społeczności oraz zwiększaniu jej zaangażowania.
I lokalna przychodnia dermatologiczna. I tutaj znowu Google jest naturalnym rozwiązaniem, ponieważ i geolokalizacja, i Google Mapsy, i różne rzeczy, które pozwalają ci kierować użytkownika. Z drugiej strony social media jest miejscem dla beauty, a dermatologia czy medycyna estetyczna to także ładne, czyste twarze i reklamy, które mogą być bardzo chętnie klikane w serwisach społecznościowych, zwłaszcza kiedy połączymy to z targetowaniem.
Dla biznesów lokalnych przydatną funkcją może okazać się zaawansowana opcja targetowania geograficznego. Zarówno w Google Ads, jak i Facebook Ads możemy targetować od konkretnego punktu w danym obszarze i spróbować dotrzeć do osób mieszkających w pobliżu.
Podsumowując, ekosystemy i narzędzia reklamowe to nie jest taka łatwa sprawa. Z jakiegoś powodu istnieją agencje, domy mediowe, grupy medialne i specjaliści, freelancerzy. Rozumienie dynamiki rynku, uczenie się nowych narzędzi, nowych opcji w trakcie, kiedy te systemy ścigają się ze sobą, jest bardzo trudne. Musisz cały czas trzymać rękę na pulsie, robić kursy, słuchać nowości, oglądać ten kanał, gdzie co tydzień mówimy, co się dzieje, co się zmienia i coś zmienia się co tydzień. Plus oczywiście startując z poziomu zero nie osiągniesz poziomu profesjonalnej agencji, ale zachęcam cię do zrobienia tego, bo jednak możesz wydać jakiś niewielki budżet, a posiąść tyle wiedzy, żeby potem móc i iść rozmawiać z agencją jak równy z równym. Przygotowujemy właśnie serię kilku tutoriali, no i pierwszy pojawi się w ciągu 10 dni na kanale. Więc nie bój się eksperymentować, wydawaj budżety rozsądnie i licz. Przede wszystkim licz, zbieraj dane, bo wiedza, którą zbierzesz, kiedy jaka reklama zadziałała, kiedy nie, jak wygląda twoja sezonowość, jest jedną z najcenniejszych wartości, jakie możesz zgromadzić, bawiąc się w reklamę internetową.
która potem z każdym rokiem będzie przynosić ci więcej zysków. A kiedy urośniesz i nie masz czasu się tym zajmować, idź do agencji. Tylko miej trochę wiedzy na początku, żeby w ogóle wiedzieć, o czym z nimi rozmawiać. Dziękuję za twój czas i uwagę. Mam nadzieję, że ci się podobało. Mam nadzieję przede wszystkim, że na coś ci się to przyda. A suby, lajki, komcie również mile widziane. Dziękuję.